Marszałek Szymon Hołownia podczas sobotniej konwencji Trzeciej Drogi swoim dosadnym komentarzem o Putinie wywołał burzę w sieci. Posłuchajcie, co powiedział.
I chcę wam powiedzieć, że my ten egzamin zdamy. My ten egzamin zdamy, bo jesteśmy wspaniałym narodem mądrych, przedsiębiorczych i odważnych ludzi. Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Za kraty albo na cmentarz. Putin jest wrogiem ludzkości. Putin jest kimś, kto przypomniał nam o wadze sojuszy, które zawieramy. Putin jest kimś, kto przypomniał nam o tym, że potrzebujemy przyjaciół. Putin przypomniał nam o tym, jak blisko jest od nas do niego. I dzisiaj nie mamy żadnych wątpliwości co do tego, że trzeba wspierać Ukrainę, żeby ona mogła wygrać z tym zbrodniarzem na swoim terytorium, żebyśmy my nie musieli wygrywać z nim na swoim.
Od 2 lat rozbrajamy się na rzecz Ukrainy, która z pomocą militarną i finansową Zachodu nie może wgnieść Putina w ziemię i straciła ponad 70 tysięcy żołnierzy. Zatroskany o losy Polski, pan marszałek Hołownia właśnie publicznie grozi mocarstwu atomowemu. Wy chore pojeby, prędzej was Polacy wywleką i wywiozą na front, niż pójdą za was walczyć. Słowa Hołowni spotkały się z ostrą reakcją internautów, a jakie jest wasze zdanie? Dajcie znać w komentarzu oraz nie zapomnijcie zasubskrybować kanał.